Hej, witam wszystkich w kolejnym filmiku na moim kanale. Dziś zaczynamy filmiki z wielkiej paki, która dotarła do mnie z popvinyl.pl. Dostałem tam dużo różnych fajnych figurek, część dla mnie, część do filmów i będę je Wam pokazywał cyklicznie. Oczywiście, jeżeli chcecie oglądać, zapraszam na kanał. A zaczynam z naprawdę fajnym tematem, który wydawał mi się słaby. Niedawno były walentynki, kilka dni temu, dokładnie w poniedziałek, a ja nagrywam to w piątek. Trochę jestem spóźniony, ale jeżeli chcecie, to możecie jeszcze nadrobić ten temat dzięki figurkom Funko Pop z serii takiej walentynkowej. Byłem tak sobie nastawiony do tego tematu, ale gdy dotarło do mnie takich dwóch przyjemniaczków, no to kurczę, zrobiło mi się tak jakoś wesoło na serduszku i jestem naprawdę bardzo, bardzo z nich zadowolony. Zobaczcie, jest to taka seria czterech figurek. Jest tam Luke Skywalker z Grogu, jest Grogu, jest Mandalorianin i jest, kto tam jeszcze? Ahsoka. Tak, figurki są w takich no, pudrowych, różowiutkich pudełeczkach z każdej strony, zobaczcie sobie. W środku jest taka wkładka, która też ma narysowane serduszka i te figurki. To jest wkładka, ja ją tutaj włożyłem, żeby nam się tak światło nie odbijało. A tutaj mamy taki super, super akcent u góry. Możemy sobie napisać, od kogo, dla kogo jest ta walentynka. No jest to przesłodkie, chociaż dla tych, co zbierają pudełka bardziej niż figurki, no to popsują sobie to pudełko, ale uważam, że gdyby tu było napisane od na przykład Justina dla Jessiki, byłoby <laughs> fantastycznie. Jest to naprawdę super pomysł, ktoś to marketingowo super wymyślił. Ten Grogu jest w drugą stronę, także też takie czasami zdarzają się pudełka w tą stronę, jeżeli figurka jest leżąca albo taka mocno pozioma, także też troszkę dziwniejsza pudełko, także pokażę Wam. O, tutaj jest wtedy spód jest taki duży, a ten rysunek taki jest z boku, a to jest jak gdyby góra tego pudełka, także trochę inaczej jest to zrobione, ale wielkość jest dokładnie taka sama tych pudełek. O, zobaczcie sobie, proszę, tak one wyglądają. Są naprawdę przesłodkie i już przechodzę do sedna tego odcinka, proszę.
I to jest pierwsza z tych figurek. Nie Darth Vader, bo tak mi się kojarzy, bo ja jeszcze Mandalorianina nie obejrzałem. Czekam na Disney Plus w Polsce. Jestem w tej grupie, która czeka. Może się doczeka. Figurki są oczywiście z serii Star Wars, czyli są to bobbleheady, czyli mają główki na sprężynce. Tak fajnie się tutaj sobie się trząsą. I tak jak wymyśliło sobie to dystrybutor Star Warsy, wszystkie Lucasfilm, o tutaj jest opis, wszystkie te figurki mają na stałe założone te podstawki, są dosyć mocno wklejone. Są niektóre osoby, które po prostu odcinają to, żeby ta figurka fajnie się prezentowała. No w tym wypadku chyba nie ma to sensu. Tutaj jest też taki napis. O, tu masz znajdź drogę chyba do mojego serca. Ten napis jest tutaj, o, na dole. Ale figurka jest naprawdę przesłodka. Te kolory, ten róż w połączeniu z tym czerwonym jest naprawdę słodziutki. Zobaczcie sobie. Dodatkowo trzyma jeszcze tutaj taką kartkę, na której jest dla Grogu Love Mando. Tu Grogu, no dla Grogu kochający Mando, no naprawdę sama słodycz. Chyba złapała nam to kamerka, nie wiem, zobaczymy później. Także figurka jest bardzo szczegółowa, ma dużo fajnych tych szczegółów, te wszystkie jego cała zbroja, to wszystko jest bardzo fajnie zrobione. No i tutaj ten płaszczyk jest z takiego tego miększego plastiku, też fajnie zrobiony, nie jest zlany, jest widać wyraźnie osobno zrobiony, także figurka jako figurka bardzo fajna. I to samo, co kiedyś powiedziałem przy figurkach tych chromowanych czy kolorowych w jednym kolorze. Całe serie nie, żeby mieć tam ileś tych figurek nie. Ale chyba jedną taką figurkę każdy fan Funko musi mieć na swojej półce, swoją ulubioną walentynkę. A teraz druga walentynka i tutaj no już serducho, no każdy jest rozklejony. Zobaczcie, jak ten Baby Yoda, bo tak go na początku nazywano, ten Grogu tutaj wygląda. No jest przesympatyczny, jest takim maluszkiem fajnym z tymi swoimi uszkami i trzyma w dłoni pudełko i tam są chyba serduszkowe jakieś ciasteczka i on takie ciasteczko sobie czy czekoladkę zajada, zobaczcie. O. Jest bardzo masywny, taki konkretny.
Tutaj coś tam, coś ten napis jest zakryty, tam coś o jedzonku, także trochę tutaj to nie wyszło, bo ten napis został tak przykryty przez ten jego płaszcz, ale sama figurka jest przesłodka. No jeszcze tu mam taką resztkę w ustach tej czekoladki, także no wygląda fantastycznie. Oczywiście ta podstawka na stałe, także tak prezentuje się nasz Grogu i tak prezentuje się nasz Mando. Proszę, tak ta dwójka wygląda. No mówię, byłem na nie, a jestem częściowo na tak i bardzo mi się podobają te figurki. Także pewnie z jedną sobie będę musiał sprezentować i namówię też Sebastiana i Patrycję na taką, żeby się zdecydowali też chociaż na jedną taką figurkę walentynkową. I Was też namawiam, kupcie sobie jedną, chociaż uważam, taki mój jeszcze jedno takie moje podsumowanie, uważam, że Funko powinno je sprzedawać taniej. One powinny, może nie 50%, ale tak 70% ceny normalnej sklepowej figurki kosztować jako taki, no coś takiego zbytek. Na zachodzie, gdzie tych pieniędzy jest więcej, gdzie te wypłaty są bardziej, możemy więcej kupić za te pieniądze. Jest to dla nich taki groszowe sprawy. U nas w tej chwili, gdy poszła w górę już cena tych figurek, no zrobiło się to, że kupujemy tylko te ulubione rzeczy i tak pewnie będzie jeszcze gorzej. Taki trochę radość przez łzy, że będzie gorzej chyba jednak, jeżeli się tutaj nic diametralnie nie zmieni, także będziemy mniej kupować takich rzeczy zbytecznych, a jeżeli ta rzecz zbyteczna jest jeszcze w cenie pełnowartościowej, no nie pełnowartościowej, normalnej kolekcjonerskiej figurki, no to też sobie pewnie odpuścimy. Dobra, nie będę Wam zawracał. Jeszcze chwilkę popatrzcie na tych przyjemniaczków. Ja dziękuję popvinyl.pl za figurki do filmu. Będą także nowe filmy, nowe serie, które się pojawią, zupełnie zaskakujące na moim kanale. Także mam nadzieję, że trafię w gusta każdego oglądającego. Dziękuję wszystkim subskrybentom, wszystkim tym, którzy subskrybują, którzy oglądają mój kanał. Piszcie, komentujcie to, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba. I do następnego. Trzymajcie się. Hej!